Odwagę daną mu, żeby do Lili mówił jedno. Ja namaluję dzień twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruję na niebiesko, zamieni się czarne na róż. Ja namaluję dzień twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruję na niebiesko, zamieni się czarne na róż.
Oczywiście.
Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, w uszach dzwoni wam Yetem, wraz ze mną jest oraz Cycki Maxi.
Wojtas.
Moxie. No nie płacz, nie płacz, nie płacz, no wiem, że to ludzie zobaczą, ale okej. Ty, to mi dajesz. Słabe. A ty coś mi dałeś?
Daj napiwek.
Daj mi ten. Napiwek, nie chce mi się. Nie zasłużyła sobie.
No lubi napiwki.
Ja se zagram. Rozpoczęliśmy przed chwilą chapter, o.
Nie, nie rozpoczęliśmy chaptera.
Tak, rozpoczęliśmy chapter 18.
Ślepy jestem w takim razie.
Znaczy... No, jak tylko dotarliśmy do sanktuarium, to rozpoczęliśmy chapter 18.
Tutaj w sanktuarium jest jeszcze jakiś quest, powiem ci.
Dobra.
Pogadaj z Moxie. Czekaj, czy
Rozmawiałem z nią, nawet na cycki się patrzyłem.
Nie gadałeś z nią! Nie zaliczyła ci.
<laughs> Nie zaliczyłem jej, no to no dobra, już ją zaliczam, już.
Nie zaliczyła cię.
Już ją zaliczam, już. Zaraz będziesz miał zaliczenie.
Patrz, ucz się od najlepszych.
I've had just about enough of that handsome jackass, sugar.
No.
Get rid of him, and you'll never pay for another drink again. Here, I got something for you.
To.
Ja już się trzeba z nią pogadać, olewasz ją gorącym moczem.
SMG. Dobra, już ją zaliczyłem, ma znaczek.
Brawo.
O, Tina! Idziemy do Tiny?
Tak.
Tak.
Zboczeńcu.
Kill Jack, kill Jack, <laughs> kill Jack, kill Jack. Prawie jak Michadło. Debile, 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 debile.
Kiczek, kiczek.
O właśnie, ja chcę wam jedną rzecz pokazać, jak już jesteśmy w sanktuarium.
Yetem.
Co?
Chodź, tu mam dla ciebie złom. Taki fajny nawet.
To jest?
Chcesz? Bierz dwa. Wiem, że to lubisz.
Bez efektów.
Fajny, czego chcesz?
Mam lepszy. Znaczy bije może ciut mniej, ale ma efekty.
Idę do Klapiego.
Klapi.
Klapi!
Tak, zróbmy po prostu w ten sposób.
Klapi!
Sprzedajmy tak, to sprzedam, to zostawię, to sprzedam, to zostawię, to zostawię, to sprzedam, to zostawię, to sprzedam, to sprzedam.
Masz w skrzyneczce. Jakiś złom.
Dobra.
Ej, a Zedzio ma dla nas jakiegoś questa, wiesz o tym?
<clears throat> Kto?
Zedzio.
Wal go! Mam dość już tych questów pobocznych. Robiliśmy do tej pory wszystkie, teraz mi się nie chce.
Ładnie expa. Jakiś karabinek albo granaty. Dobra, nie to nie.
Wojtuś, <laughs> robimy naszą scenę.
<laughs>
Dawaj. <laughs> Z mojej perspektywy będzie słabo wyglądać, ale dawaj. O.
Jetman, jest takie pytanie do ciebie.
No.
Czy chciałbyś tarczę 3843?
Do kupienia w sklepie?
Tak.
Pokaż ją. No to jest 1700. Ale jest
Nie chodzi mi o to, chodzi mi o te zwykłe shieldy, tylko że ona daje minus 1200 HP.
3300. O nie, to nie chcę. Mnie silnik zbyt łatwo stoi. Dobra, Wojtuś, wbijaj tu do środka, czy gdzie tam robimy naszą scenę?
Do Lili.
Nie ma Lili.
Ale wiem, że jej nie ma.
Ale wiem, ale do Lili. <laughs> To wbijaj do chaty.
Z mojej perspektywy to zawaliście wygląda.
Tak, ale to jest trudno, jest mojej. Ty nie masz Milirisa, Frapsa, ani Bandicama, jesteś słaby. Dobra, gotowy?
Tak.
Puk, puk, puk. Czy chce pan porozmawiać o Bogu?
<laughs>
<laughs>
Kapelusz rozwala system.
Ten kapelusz rozwala system. A to jak pierwszy raz tak wpadłem na ten pomysł i Wojtusia tak rozwaliłem, tak Wojtuś mówię, Wojtuś, otwórz drzwi, o co chodzi? Otwórz drzwi, otwiera drzwi. Czy chce pan porozmawiać o Bogu? To 5 minut był, no. <laughs>
<laughs> Tak to perfidnie wyglądało.
No taki o, proszę bardzo, taki gazerker z kapeluszem, świadek Jehowy. I to jeszcze z
Powiedz mi, jak to wygląda?
sierpem i młotem na tym. Co, jesteś brudny.
<laughs> Dokładnie. Jak jakiś murzyn albo obsrany murzyn.
Weź tego skina z sierpem i młotem. Będziemy tego.
Nie. Better Red jest pro.
Ojej. Z sierpem i młotem, wiesz, będziemy te Bractwo Związku Radzieckiego, nie?
Jezu, wezmę to. Tak, Związku Radzieckiego.
Dobra, tego co rozumiem, to będziemy to kończyć teraz, nie? Czyli...
Po co? Lecimy za questem.
Znaczy mi chodzi, że kończyć grę, bo ND tu pisze, czyli to jest finale epizody.
W taki sposób. Traveluj. Mistrzu podróży.
No. Eridium Blight. Wow! Nie wiem.
Co się boli? Stopa?
Co się boisz? <laughs> Mnie kumpel w gimnazjum rozwala, tak podchodzi, tak staje nad tobą, był wyższy ode mnie, staje, taki napakowany chłopczyk do mnie. Co się boisz? <laughs>
You feel that?
Dobra. Lilith! Ja prowadzę.
Nope.
Ja prowadzę!
Nope. <laughs>
Znowu wylądujemy pod mostem.
Brick and I will meet you out in Heroes Pass.
Lol, jak tam dojechać? Nieważne. Lecimy.
Dobra, będę twoim GPS-em. Gdzie ty pojechał?
Aaaa!
Zawracaj się.
No gdzie ty?
Ups.
No i Wojtuś! Coś mówiłem? A tam jest pole siłowe, no wracaj, no wracaj!
<laughs> Wszystko jest pod kontrolą.
Ale tam jest pole siłowe, coś tam jest za tym polem.
Gdzie? Na dole?
Tak.
No tu jest ta linka, ona prowadzi gdzieś tam. A linka prowadzi gdzieś tu.
No i tak musimy wjechać do środka, dobra.
Dzień dobry?
Dobry, a to trzeba na górę wejść.
Tak. Albo po prostu coś zestrzelić.
Albo po prostu
Daję do snajpera.
się pobawić.
Won. Tu znowu biega.
Nie, to chyba trzeba. Co?
Człowieku.
Dobrze, nagram ci później bajeczkę. Dobra?
Wow!
Okej. Jestem!
O dobrze. Przydasz się.
Znaczy nie przy tobie. No nie, tu nie da się skoczyć, powiecie. No chamstwo w państwie i drobnomieszczaństwo.
Fuck this shit.
Widzę, że się bawi bullymongami.
Tak.
Poradzisz sobie, jesteś dobry chłopak.
Znowu te gówno tu biega. I hate Bullymong.
O, ale masz sztukę Iridium w nagrodę, którego już nie wydasz.
Mam problem. Cieszmy się. Giń od wybuchów.
No nie, tu jest, czekaj, tu jest działko, które strzela.
Czy ty poszedłeś tam to otworzyć?
Tak, próbuję to otworzyć.
Dobra. Zróbmy to.
No, rozwal się! No i to może mieć HP-ków, głupie działko. Faja, faja, faja! Medyk!
Dokta!
O, mam was gdzieś. O, otworzyłem, wystarczyło to strzelić.
Brawo, Sherlock.
Co my tu mamy?
Ja walczę z tymi ptaszkami.
Skrzynkę. Drabinkę na dół.
O, tarcza.
A na dole mamy jakąś grotę. A w grocie mamy dużo śmieci, które Wojtusiowi będą się podobać.
Iridium.
O! Bedrockowego Bullmonga. Trafiłem na sam dół mapy w Minecrafcie.
Oczywiście.
Tu jest skrzynka. Dupa samochodu.
No to znowu coś bije!
No.
No ja pierdolę.
Kurna. Ale oni są twardzi. No lol, ja nie mam ammo do...
No znowu!
A, bo jest po prostu odporny na wybuchy. Spoko, a ja nie mam tej. Tyle iridium przepadnie. Ja więcej z shotgunem ubiję niż z bazuki, ale nie, to z bazuki musiałem napierdzielać.
Zbijecie go.
Dobra.
O żal! Zawrotny małpo.
O, autkiem się fajnie.
Idę do tamtej groty, spierdalam. Co to było?
Ja? Siadaj. Tam jest dużo bulymonków. Autkiem będzie je prościej rozwalać.
Znowu, nie lubię ich.
Ale tam jest też duże iridium. Nie wiem po co nam te iridium, skoro już wszystkie upgrade'y mam wykupione, ale...
Ja jeszcze nie.
Ej, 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 ej.
Zwaliłeś sprawę, cofaj się.
Właśnie tak myślę. Coś tutaj na dole było.
Wątpię.
Kurna, czemu to są takie lagi?
Nie potrafisz spadać normalnie, weź.
A tu się nie da wjechać. Czemu to są takie lagi na twoim serwerze? Nie masz serwera normalnego.
Bo jesteś słaby.
Masz słaby internet.
Zaufaj. To bezpieczne?
Tyle tam znajdźków.
Czy mamy iść tutaj, czy co?
Nie, tu są te znajdźki. Dużo fajnych znajdźek. I idziemy tak dla fanu, nie? To by było fajnie.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą! Bullymong nie bije!
Proszę pana, tylko dla znajdziek.
No proszę pana, pan tu nie stał. Zajebisty ten shotgun. Pokaż znajdźki, tam dużo iridium i kasy chyba było.
Za ścierwo.
Ojej. Badass Bedrock Bullymong! Ojej.
Dostał 4 razy z mojej bazuki, patrz ile mu HP spadło.
Tak! Oni są wytrzymali na bazukę. Ja ich z shotguna rozwalam i to jest mocniej. Ja tak podejdę i całe ten zrobię. Może mam cię uratować.
Przydałoby się.
No! Nie!
Bo nie mogę trafić w nic.
Ale oni mnie od ciebie odpychają i to jest problem. Dobra, ja sam zaraz zginę.
Jesteś słaby. Ja cię zawsze ratować muszę, a ty co? Gdy raz potrzeba pomocy, to nie, jeb, jeb, jeb.
Bo ty masz klona durnego.
Nie uratuję.
Ty masz klona durnego.
Wredna mała.
Rzucisz klona i jesteś spokojny, ja ci nie mogłem, bo mnie biło.
Nienawidzę Bulldoga. Ścierwo jest.
Ścierwo takie!
Czego się drzesz? Głowa mnie przez ciebie boli.
Lubię. <laughs> No serio czy na żartach?
No żarta.
<laughs> Bo na przykład wczoraj oglądałem materiał u Ragnaroka i on mówił, że nie drzyj się na materiałach! Widzów to denerwuje. Także...
No bo to denerwuje, no.
No to przepraszam za moją postać. Ona się drży. Lubi.
Też może relikta 16,4% HP więcej?
Nie. Mam relikta, który da mi równo tam 400 ileś HP chyba.
No.
Ten.
O.
I mi wystarcza. Dobra, jedźmy poddać Claptrapa.
Open the door.
Open the door. Open the... Tu mamy jechać? Nakieruj mnie, będziesz moim GPS-em. Bo ja nie mogę jechać i patrzeć na mapę jednocześnie.
Za 5 metrów skręć. W prawo.
No, a tu się nie da wjechać, dobra, no to pojechali. Widzisz, jak ja ładnie kieruję, a ty byś się tylko rozbijał.
O! To lubię.
Klapi!
Hej, yo, Mohamed.
This is it, Minion. Our vengeance is finally at hand. Let's tear this planet anew!
Tutaj masz apteczkę jakby co.
Let there is planet and you fucking hole! <laughs>
Hyperion's gonna regret ever setting foot on Pandora! Minion, I'm gonna get that door open so I can take care of that handsome bastard myself!
Przeleciał przeze mnie.
Przeleciał cię. Jak ja kocham, jak Claptrap mówi, to takie and open!
You hear me, Jack? You killed my friend! You destroyed my product line! I am the last claptrap in existence, and I am going to teabag your corpse!
Nerwowo, nerwowo.
Skrzynki!
Jest tu gdzieś sklep jakiś, bo ja nie mam ammo do bazuki, a mi się wydaje, że będzie bardzo przydatna.
Wydaje ci się. To są roboty, nie lubię robotów.
No, to jest jednak Hyperion. On nawet ludzi robocianych wysyła. Do walki. Okej. Kolejne roboty. Claptrap, otwórz te cholerne drzwi.
Wow, ale walnął.
No ładnie w niego prułem.
Oczywiście.
Ła!
Job, Minion! I've uncloaked Pomogę ci.
Gdzie jest Claptrap?
Dupa X-ray.
A tu jest Claptrap. Taki trochę R2-D2.
Pomóżmy mu.
Jedynkę! Naciśnij jedynkę!
And open!
Aaaa.
Właśnie w tym momencie Yetem dostał orgazmu.
I said, and open! Not and close a secondary set of doors.
<laughs>
And close!
Kocham humor w tej grze.
Sorry, pretty female voice.
Wow. Szybka reakcja chemiczna i robot budowany. Chemia mnie interesuje. Wow.
Wow.
Zostaw mi jego, zostaw mi jego, zostaw mi jego.
Okej.
Nie.
Od dupy jest ten karabinek. Wow, a ty co? Ogniem prujesz we mnie? Śmieciu? Żal.
Żal. <laughs> Żal. Pamiętam fajną misję tutaj poboczną. To trzeba było ten od samochodów na sanktuarium. Jak on się nazywał?
Aaaa!
Wojtuś.
Keeper. Skuter.
Skuter, no. I on tam jakoś laskę się zakochał.
Wow!
Ratuj mnie. I on się w jakiejś lasce zakochał, jej wierszyk miłosny napisał, ale wstydził się jej przeczytać,
O weź. O, wieżyczki.
więc ja wysłałem, to jeszcze starszą. Więc ja mu tam poszedłem.
Wieżyczki.
Słyszę, słyszę. Przeczytałem jej ten wierszyk, a ona <laughs> poszła i się zastrzeliła, nie? Kurna, to ma tarczę.
A, ile ich tu jest.
Weź, zostaw się, bo one mają tarczę. Ła!
Tą tarczę da się zbić.
Ta? A, bo tu jak piloader był. Dobra, to ja nie żyję. Chyba nie, jest tu jeszcze jakiś potwór. Jakiś robocik. No, przyjdź do mnie!
Idę, spokojnie. Ja się kampię, wal się.
Też to robię. Ten autokanon jest nasz już. Fajnie.
Okej.
Obydwa są nasze. Dzięki, Klapi. A, bo ta misja to ty miałeś, tym. Ulyssesem, nie?
Kim?
Ulysses. Tak stał, nic, niby nic, coś tam robi, nagle, nagle...
Coś tam pierdzieli, pierdzieli. Jeb, dostał z kontenerem.
<laughs>
Że tak go perfidnie zgniotło.
Kocham humor w tej grze.
Okej, rozwaleni.
Pyro! Pyro!
Tak, w Team Fortress 2 też gramy.
I'm overriding the door
Co nie Yetem?
Tak, ratuj mnie! <laughs> Ratuj mnie!
O,
Wojtuś!
to praca na cały etat.
Ma pełny etat, niańka do Gunzerkera, no.
No nie, no znowu!
Kurde, łapcie granata. Patamusto.
Okej, jednego mniej.
Łobado.
Samolocik, który leczy.
Może trochę za dużo mam wybuchowych rzeczy, ale ja lubię wybuchać.
Wybuchowy chłopak.
No tak, ja mam ten, tak.
Znowu.
Strzelbę wybuchową, bazukę wybuchową.
Giniesz wybuchowo.
No. Mam karabin wybuchowy. Tylko snajperkę mam normalną. Tak, a może mnie uratujesz?
Znowu.
To pełny etat.
O żal.
Dobra. Nice to meet you.
O fuck, nie mam bazuki. Ej, no gdzie spierdzielasz?
Co uciekasz? Co się boisz? O, drzwi się otwierają, zamykają na zmianę.
Gin!
Zostaw mi jego! Dobrze. O, panie.
Rzuć im granata. I tyle.
Nie mogę, jestem Gunzerkerem.
No to on mi rzucił granata.
No nie, bo miałem dwie bronie. Znaczy mogłem, ale mi się nie chciało, bo strzelałem. No, te drzwi się otwierają, się zamykają i ty...
No to po prostu wejść.
No.
Znowu.
<laughs> Przykro mi. Niestety ja jestem człowiekiem, który walczy na bliski dystans. I łatwo zginąć dla mnie.
A, tam są jeszcze drugie drzwi.
Bo jedne się zamknęły, rozumiesz? Bo Claptrap mówi i open i te drzwi się zamknęły, które miały się otworzyć, rozumiesz to?
A ty co mnie tu ciapiesz? Wredna małpa.
Wredna.
Reinforcements depleted.
Don't worry, baby. Happens to a lot of girls.
Dopiero.
Ojej.
Muszę bazukę.
Open!
<laughs> Jakby zapowiadał to.
We did it, Minion!
<clears throat>
Jack thought he could stop us with a door? Ha! I was made to open doors! There's no stopping us now, Minion! Together, we shall save Pandora!
Spójrz za siebie. <laughs>
Jack with my
Jak to wygląda, aż se screena zrobię. Tylko patrzy, patrzy, spójrz za siebie.
Łapiesz motyw? Claptrap, schody.
Minion, you've got to go on without me. Do your master proud.
<laughs> Po schodach nie może wchodzić.
Skakuj na plecy dla Yetema, słyszysz?
No dawaj, dawaj, no plecy.
Jack, how did you know that stairs were my only weakness?
Pomogę ci.
Next to electrocution and explosions and gunfire,
Nie działa coś.
No, wszędzie tyle elektryczności, a do bazy muszę prowadzić schody.
rust, corrosion, viruses, being great heights, drowning,
Tylko takie pytanie, czemu Claptrap nazywa nas minionami?
being looked at funny, oxygen, being turned down by women, and pet allergens.
Bo jesteśmy minionami.
Your brilliance is matched
Bo przecież minion to ja rozumiem, że sługa to się nazywa, nie?
Stworek.
Chyba tam...
I nie to stworek, nie wiedziałeś?
Tak, ale dosłowne tłumaczenie to jest sługa chyba.
Dobra, ja znowu muszę opróżnić nozdrza.
A ja mnie akurat dzisiaj katar puścił, nie? Kurde, nie chcę robić zbyt długich odcinków. Dlatego nie wiem, czy teraz tutaj znowu nie zrobię stopu. Przerwy. Bo fajny Mordor był. Także... Tam jest sklep, idę do sklepu. Kupmy wszystko.
Ach.
Wojtuś, już lepiej się czujesz?
Tak.
Także wraz ze mną był Wojtuś.
Do widzenia.
Do widzenia i zapraszam na kolejny odcinek Borderlands. Bo jakoś tak... Nie, dokończymy tę misję już na nagraniu i ja to wrzucę. Trzymajcie się, do zobaczenia.